Witam ponownie po małej przerwie. Miałem tu jakieś znowu problemy techniczne z dźwiękiem. Mam nadzieję, że teraz już wszystko jest w porządku. Jestem dla odmiany na iKapie, na niku terrantv, a teraz będziemy oglądać trzecią decydującą grę pomiędzy Szajną i Moonshine'em. Gdyby jeszcze ktoś z Was mógł potwierdzić, że tym razem wszystko działa w porządku, to nie będziemy musieli już restartować tego streamu. Byłoby po prostu cudownie. A więc tak, decydująca gra, trzecia, tym razem wybór Moonshine'a, który przegrał drugą grę, pada na Lunę. Zdecydowanie gra makro się zapowiada moim zdaniem na tej mapie. Nie dziwię się, że Moonshine taką mapę wybrał. No ale przejdźmy do samej gry. O, dzięki wielkie za potwierdzenie, Cukiero. W takim razie ruszamy, uruchamiam już grę replay bezpośrednio. I startujemy. Mapa Luna, tak jak powiedziałem, 1 do 1 zwycięzca zostaje na górze i gra na następnego gracza z drużyny przeciwnej. Przegrany żegna się z tym turniejem. Troszeczkę się obsunął tutaj dronek Moonshine'owi, ale widzimy też po tutaj odstępach, że ten SCV trochę dłuższą drogę niż mógł wykonał u Shiny. Minimalnie szybciej ten nowy SCV się robił u Shiny. Maluteńka różnica w timingu, ale jednak. Co możemy powiedzieć o tej mapie? Typowo lądowa, otwarte powierzchnie, mało gazu również, tylko w mainach i w naturalach jest gaz, a więc stosunkowo jest go niewiele. Mapa tymczasem jest olbrzymia, otwarta, no zdecydowanie nie lubią tej mapy Terranie w późnej grze. Szajna tutaj uskarża się również na imba gazy. Faktycznie z prawej strony te respawny wymagają aż 4 robotników do wysłania do gazu, żeby w pełni wydobywać z niego i tutaj żadne sztuczki z budynkami nie pomagają. No to zdecydowanie niezbalansowana mapa. Myślę, że to w sumie dziwne, bo ta mapa była bardzo popularna przez długi okres, a nawet na tej wersji Luna The Final, tak nazwanej, pamiętam, że był ten sam problem. W ogóle nie wyobrażam sobie, jak tutaj TVZ, przepraszam, ZVZ można grać, a tak naprawdę w wielu innych matchupach też to ma duże znaczenie. Dlaczego w ZVZ? No oczywiście te mutaliski, gaz, mało dronek zwykle i ta jedna dodatkowa wysłana do gazu, to jest gigantyczna, gigantyczna różnica.
Proszę bardzo, co robi Moonshine? Zaczął od spawning poola i to 9 pól najwyraźniej. Gaz do tego już chyba po Overlordzie, a więc będzie ofensywnie w tej grze grał. Troszeczkę niefortunnie dla niego Szajna na dalekich ukośnie tutaj pozycjach dodatkowo rozpoczyna od dwóch raksów, no więc jednak nie typowo w tej trzeciej grze obydwaj gracze się decydują zagrać i moim zdaniem to wreszcie coś nowego, bardzo fajna odmiana, więc ciekaw jestem, jak sobie tutaj poradzą obydwaj gracze. Robią się już zerglingi u Moonshine'a, robi się pierwszy Marine i drugi skautujący SCV również jedzie. Już widzieliśmy to zagranie u Shiny. Lubi jednak wiedzieć, poświęca troszeczkę ekonomię tutaj na rzecz zwiadu. Nie w pierwszej już grze. No ale nie zobaczy chyba tych zerglingów, nic nie wskazuje na to, że będzie miał okazję je zobaczyć, więc może go tutaj spotkać zaraz bardzo nieprzyjemna niespodzianka. Moonshine jedzie prosto po ukosie do swojego przeciwnika, wie, że go tu już nie ma i chyba stawia wszystko na jedną kartę, że są to jednak te dalsze ukośne respawny. Nie robi speeda, nie, przepraszam, zrobił speeda, teraz rozpoczyna budowę ekspansji, biegną lingi, 6 zerglingów na zaledwie 2 marisy, dopiero teraz zauważa to Szajna, przepraszam tutaj za mały manewr, aż się tutaj obruszyłem. Co będzie się działo za chwilę? Wpadają zerglingi, lada moment, na nich będzie speed, to zupełnie utrudni Szajnie mikrowanie. Kolejny Marin pada, 3 mariny padają natychmiastowo, zaledwie jeden zergling pada pod ogniem Shiny. Nie wygląda to zbyt różowo, ale buduje się bunkier, dobrze ustawiona tutaj SCV-ka, no wiadomo, szczęście. O rany, co tu zrobił Moonshine? Wpakował się tym wszystkimi zerglingami między SCV-y. Duży, duży błąd. Widzimy z 4-5 zerglingów praktycznie zespawanych tylko i wyłącznie przez SCV-y i udaje się schować do bunkra tego Marina. No wydaje mi się, że błąd duży Moonshine'a, ale zobaczymy, jak sobie poradzi. Wciąż ma te 3 zerglingi na speedzie. Będzie tutaj próbował łapać nowe Marinesy, ale Szajna dużą ilością SCV-ów tutaj spawa. Chce już się zabezpieczyć czym prędzej. Ma 2 Marinesy, zaraz następne dojdą. A tymczasem Moonshine nie dorabia już nowych zerglingów, dorabia drony i rozpoczyna bardzo szybkiego techa. Lair już się rozpoczął tutaj. Widzi to Szajna, rozpoczyna też gaz. Jeśli miał jakiś zamysł z graniem fast ekspansji, no to na pewno miał powody zmienić swoje zdanie. Chce się czym prędzej pozbyć tego SCV-a. Moonshine te 3 zerglingi ostatnie stara się tu wykorzystać, mikruje przeciwko SCV-owi. Szajna próbuje to jeszcze trochę wigibasami jakoś pomikrować, ale no nie dało się. Szybkie zerglingi i traci swojego scouta Szajna. Akademia już w produkcji. W tej chwili się zrobił kolejny supply depot, kolejne 2 marinesy produkują się u Shiny, a więc możemy się spodziewać, że poczeka sobie tutaj bezpiecznie na swoje pierwsze medyczki.
Proszę bardzo, chowa Marinesy z boku, więc tylko zostawił 5 na rampie. Żeby się przypadkiem na tym nie przejechał, biegną kolejne zerglingi w jego kierunku, robią się. Rozpoczyna też morfowanie Spira, już Moonshine, a więc bardzo agresywnie gra, ale długie respawny na pewno mu nie służą, timing opóźnia to wszystkich jednostek, które muszą przebiec przez całą, całą mapę. Będzie próba wbitki? Tak, Moonshine atakuje, ale widzimy, ładnie tutaj cofnął Szajna swoje Marinesy, ładnie mikruje nimi, zaledwie dwa w tej chwili stracił, cofnął kolejne i bardzo ładnie wybrnął z tej sytuacji i jednocześnie troszeczkę nabrał Moonshine'a, zwiódł go tym faktem, że tylko 5 Marinesów na rampie stało, a kolejne dopiero po chwili dobiegły. Trzeci Rax robi już Szajna, a więc stawia wszystko na jedną kartę, ale wydaje się być to całkiem bezpiecznym zagraniem. Widział szybkiego techa, widział dwa hatchery, widział mało dronek. Wie, że ciężko będzie teraz przysunkenować przeciwnikowi, będzie celował w ten timing, zanim wyklują się pierwsze mutaliski, będzie próbował przebijać się przez jego obronę. Bardzo ważne, żeby zdecydował się na ten atak w porę Szajna, jeśli chce wygrać. Dla Moonshine'a ważne, żeby tutaj właśnie dobrze ustawił sunkeny, bo one mogą być kluczowe, żeby wybronić ten atak i zacząć korzystać ze swoich mutalisków. Pierwsze dwie medyczki dobiegają, kolejne Marinesy już z trzech koszar doprodukowuje Szajna. Lada moment będzie wychodził, wychodzi, nie, jeszcze zbiera, chce większą grupę, pewnie się boi, że jednak zerglingów jest więcej, nie miał okazji skautować. No i proszę bardzo, złapał jeszcze Overlorda, no na pewno duży cios w tej chwili dla Moonshine'a, ale miał rezerwę, może wciąż produkować mutaliski. Tylko jeden Sunken, ale kontroluje tymi zerglingami Moonshine, oszczędza póki może na Sunkenach. Widzi, że jeszcze jego przeciwnik nie decyduje się na wyjście, ale trzy koszary pracują, coraz więcej tej piechoty. Są trzy firebaty, które zupełnie zniwelują tutaj działanie ewentualnych zerglingów. Zerglingi zupełnie będą bezużyteczne w tym momencie. Dostawia creepy, no musi teraz czym prędzej, no wydaje mi się, że nawet z 4 sunkeny mogą się tu przydać, ale ma już trochę mutalisków, jak dobrze przemikruje, nie będzie źle. No wszystko teraz w rękach obydwu graczy. Mikro może tutaj być decydujące, będzie chwilę próbował na czas zagrać swoimi mutaliskami. Szajna wyciąga Firebata, ale przypadkiem celując w niego zabił Marinesa za nim stojącego. Kolejne dwa Sunkeny się teraz morfują. Będzie za chwilę Steam, będzie próba ataku. Nie, chyba jeszcze Szajna wstrzymuje się, a więc może nie jest takiego zamysł, nie będzie ryzykował, poczeka jeszcze bezpiecznie. Mutaliskami tutaj próbuje wyciągnąć Marinesy Shiny, tymczasem Shiny też się pogubiły to chwilę Marinesy i kolejne dwa padają. Moonshine tutaj bardzo precyzyjnie mikruje. Jak tak dalej pójdzie, to zaraz się pozbędzie można nawet tych natrętów. No ładnie mu to wychodzi, jeszcze nie stracił żadnego mutaliska, a kolejna medyczka już padła tutaj na ziemi, tylko jedna w tej chwili leczy. Musi uważać Szajna, maluteńko energii, tylko 5 energii na tej medyczce, więc lada moment te mutaliski mogą naprawdę rzeź wykonać w tej grupie Marinesów, jeśli nie wrócą do bazy, a to próbuje właśnie w tej chwili zrobić Szajna.
Mutaliski tymczasem prosto do bazy przeciwnika zmierzają. Szajna cały czas dorabia piechotę. Jest też Engineering Bay, nie techuje, robi więcej jednostek. Moonshine czyżby próbował się wbijać? Musi uważać, jest bunkier, nawet jeśli pusty, to jest tu dość piechoty, są tarety, a więc zabezpieczony bardzo dobrze przed atakiem mutalisków baza Command Center Szajny. No lepiej niech uważa, jest tu naprawdę dużo piechoty, niech, ale nie wie zupełnie o tym Moonshine, że tutaj piechota również biega, pewnie za chwilkę zobaczy tym zerglingiem, jak tutaj pójdzie, a przydałoby się to o tym wiedzieć, dobrze byłoby złapać najpierw tą piechotę, która luzem lata tylko z jedną medyczką i chyba w tej chwili to zobaczył Moonshine, dokładnie ginie zergling, lecą mutaliski, będzie próba pozbycia się tej grupy, co prawda energii już trochę przyszło, nie, nie przyszło, kolejny Stim zepsuł plany, ale jeden mutalisk przelatuje prosto nad grupą marinesów i pada na ziemię. Kolejne trzy tu już wykonane. Będzie próbował mikrować. O, przegapiłem moment. Dwa marinesy ginęły. Kolejny ładnie wymikrowany. No, Moonshine naprawdę ładnie mikruje. Na razie nie popełnił tutaj większych błędów. Co prawda pada jeden mutalisk, ale wciąż to są dobre wymiany dla niego. No, kolejny pada, musi uważać, mało tych mutalisków się zrobiło, lepiej niech doleci nowymi, zanim znowu zacznie próbować wyciągać to wojsko. Dużo już go nie ma, ale jednak, no co za seria, dwa padają, trzy padają marinesy w jednej, dwa kolejne w drugiej i medyczka na samym końcu. Piechoty za to coraz więcej, Maszajna jest już jeden do ataku, ma też nadwyżki. Ciekawe, czy będzie techował, czy jednak spróbuje zaekspować Szajna. No teraz dużo tej piechoty. Ma co prawda jeden do ataku na mutaliskach Moonshine, ale musi uważać. Ma tu trzy sunkeny. Piechoty jest dużo, więc jeśli się zbliży za blisko do bazy Zerga, może być ciężko, ale jednak po raz kolejny zmusza to przeciwnika do wracania się. Moonshine ładnie mikruje swoimi mutaliskami, nie będzie pozwalał dosyłać posiłków. Wie, ile poszło piechoty w jego kierunku i morfuje kolejnego sunkena. Wysyła też dronkę tutaj w prawy górny róg. A w bazie Szajny mikruje kolejne jego marinesy, ale duże straty ponosi tym razem. Trzy mutaliski tutaj chyba pękły w międzyczasie. Te cztery sunkeny wystarczą, żeby się obronić przed tą piechotą. Jest aż 5 medyczek, jest dużo piechoty. 1 plus 1 do ataku i decyduje się steamować piechotę. Szajna wpada, medyczki co prawda trochę z tyłu, ale jednak bardzo duże obrażenia zadają ci marinsi. Pada jeden sunken, drugi. Ten lurker nie zostanie wykluty, bo Hydralisk pada czym prędzej. Dopiero w tej chwili przyleciały mutaliski. No i proszę bardzo, co się dzieje? Czy z tego można wyjść? Moonshine próbuje teraz wszystko rzucić jeszcze do ataku. Trochę się zdesynchronizowały te mutaliski. No i chyba ciężko to widzę naprawdę, żeby mógł jeszcze wygrać. Moonshine chyba nie ma szans. Czy podda się? No pada wszystko. Ginie cała armia. GG. Moonshine, dziękuję za grę. A Szajna wygrywa po raz trzeci już w turnieju ras 2-1, tym razem z Moonshine'em.
Ładna gra. Tym razem zupełnie inaczej zagrali obaj gracze. Lepiej się w tych warunkach odnalazł Szajna, pomimo tego, że Moonshine naprawdę ładnie mikrował, ładnie kontrolował wojsko. Wydaje mi się, że ta odległość nie posłużyła mu tutaj za dobrze i chyba głównie z tego powodu nie mógł wykorzystać swojego ostrego timingu. Tutaj szybkich mutalisków, szybkich zerglingów. Zawsze musiał przemierzać całą mapę. Szajna tymczasem bardzo dobrze to wykorzystał, przeczekał przeciwnika i po prostu go przemakrował. Wszedł w końcu dobrą tutaj ilością piechoty i dobrze wyczuł timing, kiedy mógł zaatakować Moonshine'a. Co to oznacza tak naprawdę? Po pierwsze oznacza, że drużyna Terran wygrywa już 3-2 z drużyną Zergów. Skreślam w tej chwili trzeciego Zerga z drużyny właśnie Zergów. Moonshine dzisiaj odpada. Pozostali gracze w takiej domyślnej kolejności, no co prawda ona, jak już widzieliśmy dwa razy, uległa troszeczkę zmianom, ale możemy się spodziewać, że następnymi Zergami będą w kolejności Lukas 4, Heja, Pike, User i Koget. U Terran wciąż Szajna na posterunku, za to w kolejce jest Raven, ja jestem oczywiście też tutaj w drużynie, Nigel, Tarson, Meandor i Sawyer, a więc jeszcze dużo w odwodzie Terran, ale również silni Zergowie czekają tutaj jeszcze na swoje szanse. Wszystko może się jeszcze wydarzyć, każdy wynik jest możliwy, dlatego już teraz zapraszam Was na kolejne spotkania. Jak tylko będę wiedział, kiedy zostało umówione pomiędzy graczami, postaram się przeprowadzić dla Was kolejną relację na żywo, mam nadzieję, a jak nie, to w podobny jak dzisiaj sposób z replayów, tak abyście mogli tutaj przeżywać tą grę no tak bardziej na żywo, bliżej graczy, z moim komentarzem dodatkowo. Mam nadzieję, że to Wam się podoba. Jak tak, odwiedzajcie stronę terran.pl, oglądajcie wszystkie nowe materiały. Coraz więcej mam zamiar ich tutaj wrzucać, coraz więcej relacji prowadzić. No ale to wszystko oczywiście w swoim czasie. Na koniec tylko przypomnę, że właśnie wczoraj ogłosiłem konkurs na najszybsze rozsyłanie peonów, czyli probek, SV-ów, dronek, jak to woli. Na stronie terran.pl konkurs, do którego wysyłacie replaye przez najbliższy tydzień, do końca niedzieli następnej. No i walczymy o tytuł najszybszego rozsyłacza w Polsce. Tylko Polacy mogą brać udział w konkursie. Jest specjalna mapka do rozsyłania, na której możecie się tutaj mierzyć, zgłaszać swoje replaye po jednej powtórce na jedną osobę prosto do mnie. Zobaczymy, jakie są tutaj najniższe czasy. Bardzo jestem, szczerze mówiąc, ciekaw, kto jest tutaj najszybszy w kraju w tej chwili i jak szybko potraficie rozsyłać te swoje SCV-y. Postaram się oprócz ogłoszenia wyników takich, kto wygrał, jakieś takie statystyki też na podstawie przesłanych replayów przeprowadzić. No ale Żeby mógł to zrobić, przede wszystkim musicie wysyłać swoje replaye, zgłaszać się w konkursie. Oprócz prestiżowego tytułu, jakże prestiżowego, postaram się jeszcze jakąś małą nagrodę rzeczową zorganizować. Na dzisiaj zaś kończę. Zapraszam na następne relacje. Do widzenia, do usłyszenia. Raven, Terran TV.